Hejka wszystkim, tu Kwejkor, witam was w Kuźni Pomysłów. Już mogłem w niej zacząć, ponieważ wymieniłem podłogę i nie respią się tu zwierzątka. W dzisiejszym odcinku chcę wam pokazać, jak zrobić przejście do swojej tajnej bazy. Ups. Okej, to jest kolejka. I to kolejka właśnie będzie naszym wejściem do bazy. Może zastanawiacie się jak? Zaraz wam to pokażę. Okej. I teraz jeszcze ciekawostka, jeżeli walniemy wagonik obojętnie jakim diamentowym narzędziem, to rozwala się on od razu. I cóż to? Znalazłem się pod ziemią. I teraz objaśniam działanie tego. I kiedy wagonik jest na torach i jest pod nim tylko jeden klocek, i gdy go rozwalimy, spadamy na dół. Nie działa to niestety na serwerach multiplayer. I nie wiem, czy działa to w wersji jeden sześć. Gram na jeden pięć z powodu mojego serwera, który jest cały czas jeden pięć. Wyjście możemy zrobić tak samo, po prostu, żeby nie dało się wyjść z innej strony. Wadą jest to, że niestety wagonik tracimy, ale żelazo nie jest wcale tak trudne do znalezienia. I wychodzimy. O, ten nawet został, ale tamten już chyba nie. A właściwie po co go tu postawiłem? Teraz pokażę wam, jak coś takiego zrobić. Na początek potrzebujemy mm, naszej kolejki, czyli załóżmy, to są nasze tory. Możemy to robić gdzie chcemy, w podziemiach, w powietrzu. A więc to są nasze tory, które prowadzą z punktu A do punktu B. I w punkcie B będzie nasza baza.
Teraz y, booster. O kurczę, o boosterze zapomniałem. Tak długi chyba starczy. Tak mi się zdaje, że powinien starczyć. Ok. A więc mamy naszą kolejkę. I teraz już robienie y, naszego tajnego zejścia. Musimy rozwalić ostatni klocek. No chyba chcę, że chcemy, żeby to było gdzieś po drodze. I kopiemy w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zrobię to na sześć kratek od moich torów. Teraz o, żelazo. Kopiemy pomieszczenie, które będzie naszą tajną bazą, czy nie wiem, jakimś tajnym magazynem. Dobra, tyle starczy. I możemy teraz zrobić normalne wyjście ze drzwiami, z drzwiami lub taki, powiedzmy, kominek jak w Hogwarcie. Czyli postawić tu tory i tu będzie tajne zejście. A więc robimy jeszcze raz, kopiemy raz, dwa, trzy, cztery i robimy wyjście. Nie wiadomo, kiedy wyjdziemy. A jestem na górce blisko wody, czyli tu gdzieś powinno być wyjście. Mam nadzieję, że będzie. Hem, hem, hem. No to może krótkie cięcie, żeby was nie zanudzać kopaniem. No cóż, kopałem daleko, tam jest jeszcze długi tunel i nie znalazłem wyjścia, a więc będziemy musieli zrobić schody na górę. Co jakiś czas oczywiście musimy stawiać pochodnie, aby nie respiły nam się tutaj zombiaki i żebyśmy mieli większy komfort kopania, wchodzenia, wychodzenia. O, już widzimy ziemię, mam nadzieję, że nie dokopiemy się yy, do wody. O, i już jesteśmy. Teraz jakoś to ładnie zamaskować, na przykład tu można jeszcze tak można.
Zrobić właśnie jakąś taką górkę, to porośnie trawą i no, nie zrobiłem tego profesjonalnie, ale wy możecie i będzie to wyglądało po prostu jak zwykły pagor-, pagórek. Zrobić tutaj drzwi i mamy. A więc teraz zobaczymy, czy działa. Gdzieś wkopaliśmy. O, tutaj. Zobaczmy. A, jeszcze tory. Jesteśmy. Można tutaj postawić w tym miejscu, gdzie spadamy, wodę. Nie będziemy wtedy tracili punktów życia. I tutaj robimy tak samo. Ładnie to oświetlamy. I jedziemy na przekątną, czy jakoś tak. Nie. No, sam nie wiem, jak to się nazywało. I proszę, mamy schody. Tak działa nasz, nasze tajne wyjście. Myślę, że pomogłem. Mam taką nadzieję. Proszę o plusy, komentarze i subskrypcje. Cześć! Zapomniałbym dodać, jest to pomysł użytkownika M J Odorczuk. Mm, on też pokazał mi, jak to zrobić, a ja tutaj tylko sprzątam. Cześć!